Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej po posiedzeniu rządu. Tradycyjnie kilka słów o tym, czym zajmowała się dzisiaj Rada Ministrów, a potem jestem do dyspozycji na Państwa pytania. Dzisiaj cztery, cztery projekty i ustaw, i uchwał na posiedzeniu Rady Ministrów. Krótkie, ale ważne. Pierwsza sprawa to jest nowelizacja ustawy Kodeks rodzinny i opiekuńczy. To jest, myślę, zmiana oczekiwana przez bardzo wiele osób w Polsce. To jest ułatwienie życia. To jest rozwiązanie, które pozwala na rozwód w Urzędzie Stanu Cywilnego. Z takiego rozwiązania będą mogły skorzystać małżeństwa, które są bez dzieci i się porozumiały i nie, będę, nie będzie potrzeby przeprowadzania całej tej procedury sądowej. Taką, taką decyzję będzie można po prostu wspólnie podjąć przed Urzędem Stanu Cywilnego. Także myślę, że jedna z takich, z takich rozwiązań, które po prostu ułatwiają ludziom w Polsce życie. Druga sprawa to jest nowelizacja ustawy o służbie więziennej. Też krótka ustawa. Funkcjonariusze służby więziennej wzorem funkcjonariuszy innych służb uzyskają prawo do świadczenia mieszkaniowego, też oczekiwana przez, przez osoby pracujące w tej służbie. Kolejna też bardzo krótka ustawa, to jest to odpowiedź na weto pana prezydenta, dlatego jest pilna. Nowelizacja ustawy o środkach ochrony roślin. Nowe przepisy przewidują przesunięcie o rok obowiązku prowadzenia elektronicznej ewidencji zabiegów z użyciem środków ochrony roślin. Dzięki temu rozwiązaniu rolnicy uzyskają więcej czasu na dostosowanie się do przepisów unijnych. I ostatnia, ostatni dokument to jest uchwała w sprawie utworzenia Ośrodka Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży w Tarnowie. Rząd ustanowił program inwestycyjny, który umożliwi budowę takiego ośrodka w Tarnowie. Ma być gotowy do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i na to rząd przeznaczy sześćdziesiąt siedem milionów złotych. To jest no, ważne z punktu widzenia zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. W tamtym rejonie to była biała plama i chcemy ją wypełnić. Y, oprócz tego mam dobre informacje od pana ministra sportu, pana Jakuba Rutnickiego. Został rozstrzygnięty przetarg na budowę stu dwudziestu czterech nowych orlików, to jest kwota sto dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych, czterdzieści jeden białych plam zlikwidowanych w gminach w Polsce, a przypominam, że w trakcie remontu, rewitalizacji jest ponad tysiąc, dokładnie tysiąc dziewięć orlików. Także to jest program, który funkcjonuje, z którego młodzież bardzo aktywnie korzysta, więc też dobre informacje. Tyle z Rady Ministrów. Przechodzimy do ta tradycyjnej dezinformacji. Dziś po, profil Prawa i Sprawiedliwości przedstawił dezinformację na temat kryzysu w jednym ze szpitali. Mamy już dementis Narodowego Funduszu Zdrowia. Bardzo prosimy polityków Prawa i Sprawiedliwości, żeby nie uciekali się do dezinformowania społeczeństwa, bo już te, takie, takie informacje się w sieci pojawiają. Także bardzo prosimy, żeby politycy także w czasie walki politycznej no nie, nie kłamali. No to tutaj widać wyraźnie, że, że Prawo i Sprawiedliwość próbuje uciekać się do kłamstw i dezinformacji. Ale nie tylko Prawo i Sprawiedliwość. Mamy kolejny przykład dezinformacji ze strony T V Republika z informacją, że jakoby rząd wyrzucił do kosza projekt budowy terminala kontenerowego w Świnoujściu. Już któryś raz o tym, o tym mówimy, to jest dezinformacja, także pracowników T V Republika przestrzegamy. Prawo prasowe precyzyjnie mówi, że media albo ci, którzy chociaż starają się być mediami, nie mogą kłamać. Także jeszcze raz apel do T V Republika, nie kłamcie. Kolejna, kolejna dezinformacja, która się pojawiła w przestrzeni medialnej, to jest niestety bardzo wysoki urzędnik pana prezydenta, pan minister Paweł Szefernaker, odnosząc się do niezrozumiałego, absurdalnego weta pana prezydenta dotyczącego Parku Narodowego w Dolinie Dobrej, Dolnej Odry, napisał kilka dezinformacji. Pierwszą z tych dezinformacji jest to, jakoby powstanie tego parku zagrażało żegludze na Odrze. To jest nieprawda, mówiliśmy o tym wielokrotnie, mówiła o tym pani minister Hennig-Kloska. Warto mówić prawdę i pisać o tym publicznie, panie ministrze. A druga sprawa, że w tej sprawie nie dano głosu mieszkańcom. Otóż, otóż ten, ta decyzja była bardzo szeroko konsultowana i zdecydowana większość mieszkańców województwa zachodniopomorskiego, jak i gmin i powiatów, które były bezpośrednio zainteresowane funkcjonowaniem tego Parku Narodowego, wyrażała się zdecydowanie pozytywnie o tym. Także, panie ministrze, nawet jeżeli pan prezydent podjął decyzję, która jest niezrozumiała z punktu widzenia większości, większości obywateli, a jest to decyzja czysto polityczna, szkodliwa z naszego punktu widzenia, to warto w tej sytuacji mówić prawdę, że motywacje są czysto polityczne, a nie mają żadnych przesłanek merytorycznych. To tyle, jeśli chodzi o kwestię dezinformacji. Zapraszam do zadawania pytań.
Jeśli można, T V N dwadzieścia cztery, Paweł Łukasik, kłaniam się. Mam pytanie w sprawie tego, co niespełna godzinę temu ogłosił prezydent, zapowiadając, że nie nominuje czterdziestu sześciu sędziów, mówiąc tutaj cytat, że żaden sędzia, który kwestionuje konstytucyjne uprawnienia prezydenta, polską konstytucję, polski system prawny, nie może liczyć na nominację. Czy, koniec cytatu, czy i jaka będzie, chyba na razie tylko komentarz ewentualnie rządu w tej sprawie.
Tak, no to z, z mojej perspektywy oczywiście to jest też informacja nowa, bo dowiedziałem się y, o tym wychodząc z posiedzenia Rady Ministrów, natomiast odniesie się oczywiście do tego pan, pan minister Żurek, natomiast y, No, samo oświadczenie pana prezydenta świadczy o no, takiej próbie uzurpacji uprawnień. Sędziowie mają prawo do tego, żeby, i są na to orzeczenia zarówno polskich sądów, jak i sądów europejskich, do tego, żeby w formie orzeczenia kwestionować status innych sędziów. Są na to orzeczenia trybunałów europejskich, są na to orzeczenia polskich sądów. Więc to, co powiedział pan prezydent w swoim oświadczeniu, de facto jest próbą zakwestionowania konstytucyjnych zasad niezawisłości sędziów i niezależności sądów. Władza sądownicza musi być w Polsce niezależna od innych, od innych władz. Sędziowie są niezawiśli, sądy są niezależne i próba kwestionowania tego jest po prostu uzurpacją i próbą mm, no, podważenia, mm, można powiedzieć, wymiaru sprawiedliwości w Polsce i pogłębianiem chaosu, który został nam zafundowany przez pana ministra Zbigniewa Ziobro, poprzednią większość parlamentarną i pana prezydenta Andrzeja Dudę.
Dzień dobry, Julia Wasiak, T V P Info. Ja chciałam zapytać, jak pan ocenia zawiadomienie Romanowskiego dotyczące Waldemara Żurka? Czy jest to zasadne działanie, ponieważ wiemy, że zarówno Ziobro, jak i Romanowski znajdują się obecnie na Węgrzech? I jeszcze druga kwestia. Zbigniew Ziobro nie chce wrócić do Polski na przesłuchanie, tylko stawia warunki śledczym i chce być przesłuchiwany albo w Budapeszcie, albo w Brukseli. Jak pan to skomentuje?
Powiem tak, do jakichkolwiek zawiadomień czy oświadczeń pana Romanowskiego czy pana Ziobry będzie można się odnieść wtedy, kiedy przyjadą do Polski i złożą takie zawiadomienia osobiście w prokuraturze, co do której mają zamiar takie zawiadomienie złożyć. Dopóki tego nie robią, to znaczy, że czują się odpowiedzialni za te sprawy, które zarzuca im prokuratura i realizują bardzo wyraźnie maksymę, którą wielokrotnie podkreślał pan Zbigniew Ziobro: uczciwi nie mają się czego bać. Skoro oni są tam, to znaczy, że się boją, to znaczy czują się winni i boją się po prostu wymiaru sprawiedliwości. No, jeżeli wobec nich są postawione bardzo, bardzo poważne zarzuty. Ministrowi Ziobrze prokuratura ma zamiar postawić zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. To jest jeden z naj, naj, najcięższych zarzutów w kodeksie karnym. I on tutaj występuje w, w charakterze zwykłego obywatela, bo już nie chroni go immunitet. I jeżeli uważa, że jest niewinny, to niech to wytłumaczy przed śledczymi. A jeśli nie, no to, to znaczy, że po pierwsze się boi i wie, że jest coś na rzeczy, a po drugie chce być nadal traktowany jako święta krowa, ale Wszystko, co dobre z punktu widzenia Zbigniewa Ziobry, szybko się kończy, szybciej niż jemu się wydaje.
Dzień dobry, Katarzyna Rosicka, Polsat News. Panie rzeczniku, chciałabym na chwilę jeszcze wrócić do odmowy nominacji przez pana prezydenta. Sytuacja staje się coraz bardziej patowa. Pan prezydent zapowiedział jak na razie zaproponowanie rozwiązań wyjścia z tego kryzysu w naszej, naszym systemie prawnym. To jest zarówno referendum, ale także powołanie Rady Konstytucyjnej, praca nad nową konstytucją, ale także zaproponowanie jakichś rozwiązań prawnych właśnie, które by zakończyło podział na neosędziów i dobrych sędziów. Czy rząd jest otwarty na rozmowy z panem prezydentem w tym temacie? Jeszcze korzystając z okazji chciałabym się zapytać o sukces rządu, a przynajmniej tak zapowiedziany sukces. Czy to jest sukces, czy tymczasowy sukces? Chodzi oczywiście o zwolnienie nas z systemu relokacji. No i właśnie, czy możemy mówić już o sukcesie, czy to właśnie tymczasowy sukces? No bo za rok wrócimy przecież do tych rozmów, jeżeli tym razem nam się uda.
Jeśli chodzi o drugie pytanie, to jest oczywiście sukces rządu. Mówiliśmy, zresztą pan premier mówił od samego początku o tym, że Polska nie będzie objęta systemem przymusowych relokacji. To było wielokrotnie zapowiadane. My w taki sposób pracowaliśmy też z Komisją Europejską, bo widzimy to, wiemy o tym, ale też wiedzą to nasi partnerzy, bo tak z nimi pracowaliśmy, zarówno w Komisji Europejskiej, jak i w innych państwach, że Polska jest poddana bardzo dużej presji migracyjnej, w związku z tym nie może mieć nakładanych żadnych dodatkowych, dodatkowych zobowiązań. Rozwiązanie jest takie, że Polska oczywiście występuje z takim wnioskiem i będzie mogła występować z kolejnymi takimi wnioskami, czyli de facto tak, no my będziemy, my będziemy zwolnieni z tego obowiązku. I tak należy działać. Trzeba rozmawiać konstruktywnie, trzeba być skutecznym, a nie krzyczeć na konferencjach prasowych. W czasie, kiedy powstawały te rozwiązania legislacyjne, konkretne akty i rozporządzenia europejskie, to co robił rząd pana Mateusza Morawieckiego, to był krzyk na konferencjach prasowych, zero podjętych skutecznych negocjacji i pracy nad tymi rozwiązaniami legislacyjnymi, a jednocześnie, jak wiemy, najbardziej możliwie nieszczelny system migracyjny. Więc w tym zakresie to jest duży sukces tego rządu i jesteśmy bezpieczni. Jeśli chodzi o drugie rozwiązanie, no to żeby uzdrowić ten system, musi być przyjęta ustawa, ustawa, nad którą pracuje Ministerstwo Sprawiedliwości i pan minister Żurek. Jeżeli pan prezydent chce ten system uzdrowić, to musi po prostu podpisać tą ustawę, kiedy po tym, jak ona przejdzie całą ścieżkę legislacyjną. Jakiekolwiek inne rozwiązania niekonstytucyjne, powoływanie rady dodatkowej, która nie ma umocowania w konstytucji, jest oczywiście mrzonką, tak samo jak, jak próby robienia referendum w tym zakresie.
Pan prezydent Nawrocki nie jest pierwszym prezydentem z, ze środowiska Prawa i Sprawiedliwości, który rzucał gdzieś pomysł, bo inaczej tego nie można powiedzieć, referendum konstytucyjnego. Pamiętamy, jak skończył pomysł na jednym z, wygłoszony w czasie jednego z wystąpień pana prezydenta Dudy.
Dzień dobry, panie rzeczniku, Mateusz Urban, Fakty T V N. Chciałem zapytać pana rzecznika o działalność Daniela Obajtka. Czy zgadza się pan z tym, że był to jeden z najlepszych, z lepszych menedżerów w historii Polski? Tak mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości. I dzisiaj zastanawiają się też, dlaczego rząd szuka zemsty właśnie na jednym z, jak, to, jak, jak o tym mówią, najlepszym menedżeru w kraju. To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, szybciutko, spór tym razem o nominacje oficerskie. Jaka była odpowiedź kancelarii premiera na pismo szefa kancelarii prezydenta w sprawie zaproszenia szefów, szefów służb na spotkanie i dlaczego takie są informacje, które, które mamy? Premier nie chciał, by szefowie służb poszli na takie spotkanie do prezydenta.
W tej drugiej sprawie to y, mówimy o wysłaniu pisma do szefów służb z, w cudzysłowie mówię, no ale to jasno wynikało z tego pisma, z wezwaniem na odprawę. Y, Szefowie służb bezpośrednio podlegają premierowi i żeby takie spotkanie mogło się odbyć, musi być uzgodnienie pana prezydenta z panem premierem. Nie wyobrażam sobie sytuacji takiej, że na przykład pan premier wzywa na spotkanie do siebie szefa kancelarii prezydenta. Zresztą nie, mia, nie bardzo miałby po co wzywać, bo niespecjalnie ma, no, szef kancelarii prezydenta ma tylko uprawnienia administracyjne, ale proszę sobie wyobrazić, jaka byłaby reakcja pana prezydenta, gdyby został wezwany na odprawę i miał się wytłumaczyć z tego, co robi kancelaria prezydenta, jeden z ministrów kancelarii prezydenta. Więc tego typu działanie musi być zawsze uzgodnione z panem premierem, bo tak, tak funkcjonuje i taka jest logika funkcjonowania administracji. Ci urzędnicy państwowi, których szefem jest premier, podlegają tylko premierowi i żeby się z nimi spotkać czy umówić, trzeba to uzgodnić z premierem. Co nie zmienia oczywiście faktu, że prezydent jest uprawniony do otrzymywania wszelkich informacji dotyczących bezpieczeństwa Polski i takie informacje są przez odpowiednie służby panu prezydentowi przekazywane. Drugie pytanie dotyczyło, tak, pytanie dotyczące, czy zgadzam się z politykami Prawa i Sprawiedliwości, że to był najlepszy menadżer, pan Daniel Obajtek. Na tak postawione pytanie muszę powiedzieć, z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości to faktycznie mógł być najlepszy menadżer, gdyż zajmował się przede wszystkim interesem Prawa i Sprawiedliwości.
I ja się nie dziwię politykom Prawa i Sprawiedliwości, że uważają Daniela Obajtka z ich punktu widzenia za najlepszego menadżera. Realizując interesy Prawa i Sprawiedliwości, zdaniem prokuratury, która postawiła mu dzisiaj szereg zarzutów, dopuścił się łamania prawa. Czyli z punktu widzenia interesu Polski to był z całą pewnością najgorszy możliwy menadżer. Z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości mógł być najlepszy. Ale widać wyraźnie, że interes Polski, interes Prawa i Sprawiedliwości to są interesy dalece rozbieżne.
Maciej Kluczka, Radio Tok F M. Panie Rzeczniku, czy wiadomo już, kiedy może dojść do otwarcia przejść granicznych, bodajże dwóch, polsko, na polsko-białoruskiej granicy? Początkowo była taka decyzja, ale w ostatniej chwili Polska i Litwa z tej decyzji się wycofała. I drugie pytanie, czy może w czasie posiedzenia rządu, a może generalnie w ostatnich dniach, premier przypomniał koalicjantom o tym, że w umowie jest koalicyjnej zapisane, zapisana zmiana funkcji marszałka Sejmu i że na najbliższym posiedzeniu oczekuje mm, wszystkich głosów za, a wiemy, że pojedyncze głosy przeciwko kandydaturze pana Czarzastego były ostatnio. Dziękuję.
Uprawnienie dotyczące wyboru marszałka Sejmu jest wyłącznym uprawnieniem Sejmu i byłoby co najmniej dziwne, gdyby było to przedmiotem obrad Rady Ministrów, więc takiej dyskusji na Radzie Ministrów, na Radzie Ministrów nie było. Nic na ten, na ten temat nie wiem. Natomiast jeśli pan pyta o kwestie dotyczące przejść granicznych, takiej rozmowy nie było. Tą decyzję będzie w odpowiednim czasie podejmowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. To już jest pytanie do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Szymon Adamus, Polska Agencja Prasowa. Zbigniew Bogucki przed chwilą powiedział, że liczy na to, że postanowienie prezydenta o, nom- o odmówieniu nominacji czterdziestu sześciu sędziów będzie opublikowane w Monitorze Polskim. Więc czy może pan teraz zadeklarować, że właśnie tak się stanie?
Nie widziałem treści tego, tego postanowienia. Nie wiem, jakie jest uzasadnienie. Pamiętajmy, że są takie uprawnienia pana prezydenta, które nie są jego widzimisię, a są jego obowiązkiem, więc, więc musiałbym zobaczyć to postanowienie. Natomiast sądząc z tego, co, co pan prezydent przedstawił w oświadczeniu, no to jest próba kwestionowania niezależności sądów i niezawisłości sędziów. Nie widziałem tego postanowienia, więc trudno mi się na ten temat wypowiedzieć. Trudno mi też przewidywać decyzje poszczególnych organów na podstawie oświadczenia prasowego. Jeśli to tyle, bardzo serdecznie dziękuję Państwu za konferencję prasową.